Na rynku samochodów elektrycznych przybywa konkurentów Tesli. Niektórych można nawet wezwać. Bardzo powoli można ich wezwać. Oto zgadliście. Kia E V sześć. Tak, w Polsce mówi się sześć, a nie sześć. Co, nie przyjedziesz dalej? No chodź. Hmm? No, jest to tak samo dobre jak w Tesli. Już wynoś się. Zrobiliśmy to otwarcie. Do widzenia. Za piątym razem. E V sześć to elektryk zbudowany na nowej płycie podłogowej E G M P, którą Kia dzieli z Hyundaiem. Będzie dużo porównań z Ioniqiem pięć, ale też ze Skodą Enyaq czy Volkswagenem I D cztery. Słyszałem już opinię, że IONIQ pięć ma zbyt odważny design i dlatego komuś bardziej podoba się na przykład Kia. To ciekawe, jak marka z założenia celująca w młodszych nabywców przypada do gustu bardziej konserwatywnym klientom. Przynajmniej tak wynika z moich tak zwanych badań korytarzowych. Myliłby się jednak ten, kto zakłada, że IONIQ pięć i E V sześć to ten sam samochód, po prostu w innym opakowaniu. Kia jest od Hyundai'a. Dłuższa, węższa, niższa, ma krótszy rozstaw osi, większy prześwit, mniejszy bagażnik, jest lżejsza, a przy tym ma bardziej pojemne akumulatory i dłuższy zasięg. Podobnie jak w Ioniqu, również w E V sześć pod maską jest frunk, czyli przedni bagażnik, akurat w sam raz na kable, zestaw naprawczy czy trójkąt ostrzegawczy. Z tyłu, podobnie jak w Ioniqu, również w E V sześć kamera jest po środku, a przycisk do otwierania klapy jest z boku. Pojemność bagażnika to pięćset dwadzieścia litrów zamiast pięciuset dwudziestu siedmiu w Hyundaiu. Pod podłogą mieści się roleta, ale aby wykorzystać przestrzeń pod podwójną podłogą, najlepiej jest górną część wyjąć i zostawić w garażu, razem z roletą. Haczyków na siatki z zakupami brak, za to są cięgna do składania oparć w drugim rzędzie oraz gniazdo dwunastowoltowe. O ile w Hyundaiu kanapa jest przesuwana, dzięki czemu można zwiększyć przestrzeń bagażową, o tyle w Kii kanapa jest zamocowana na stałe. Po środku zostało gniazdo dwustutrzydziestowoltowe, za to gniazda U S B są w oparciach przednich foteli. Oba w standardzie U S B C.
Nawiewy klimatyzacji są na słupkach B, bo podobnie jak w Ioniqu, również w E V sześć środkowa konsola nie jest połączona z deską rozdzielczą, więc nie byłoby którędy poprowadzić przewodów wentylacyjnych. Fotele z tyłu są podgrzewane, część pakietu Zimowy Plus, a kąt pochylenia oparć jest regulowany. Kieszenie w drzwiach są ledwo na średnie butelki, są też uchwyty na napoje w podłokietniku, a za nim niewielkie, naprawdę niewielkie przebicie do bagażnika. W Ioniqu nie było go wcale. Szkoda, że nie udało się podzielić kanapy w proporcjach czterdzieści na dwadzieścia na czterdzieści. Tak byłoby wygodniej. Szkoda też, że nie ma miejsca na stopy pod przednimi fotelami, co przydałoby się, bo średniego wzrostu pasażer już ma uda w powietrzu. W końcu w podłodze jest gruby zestaw akumulatorów.
Kiedy wsiadasz za kierownicę Kia E V sześć, jest takie wrażenie podobne jak w Skodzie Enyaq. Niby wsiadasz do wysokiego samochodu, ale podłoga jest też tak wysoko, że miejsca nad głową jest mało i w sumie siedzisz jak w sedanie, a nie jak w suwie, na co wskazywałby zewnętrzny wymiar, gabaryt tego auta. Do tego dochodzi słaba widoczność spowodowana tym grubym słupkiem A, który jest jeszcze pod bardzo ostrym kątem.
Podobnie jak w Ioniqu, również w E V sześć kokpit sprawia wrażenie szerokiego i otwartego, ale to niestety tylko złudzenie wynikające z przerwy między deską rozdzielczą a środkową konsolą. Kiedy usiądziesz za kierownicą, zaczynasz się zastanawiać, po co właściwie jest ta wielka środkowa konsola, bo głównie opierasz o nią kolano. W tym sensie jest lepiej, bo w Ioniqu kolanem zawadzałem o selektor kierunku jazdy, który był przy kierownicy. Tu jest pokrętło na konsoli. Na konsoli są również przyciski do sterowania wentylacją oraz podgrzewaniem foteli i podgrzewaniem kierownicy. Potem jest pięknie wygięty srebrny panel, pod którego wybrzuszeniem wkomponowano przycisk start. Dalej są przyciski do kamery, czujników parkowania i automatycznego hamulca postojowego, uchwyty na napoje oraz bezprzewodowa ładowarka,
do której i tak musisz pociągnąć kabel z jednego z gniazd U S B, który jest przy podłodze, bo Apple CarPlay i Android Auto nie są bezprzewodowe.
Schowki pod podłokietnikiem i przed pasażerem są spore, podobnie jak kieszenie w drzwiach. Sama deska rozdzielcza składa się z dwóch wyświetlaczy, jak w Ioniqu. Tu grafika jest w tonacjach czerni, podczas gdy w Ioniqu wszystko było na biało. Panel do obsługi klimatyzacji i funkcji radia jest zbędnie skomplikowany, to znaczy w zależności od potrzeb wyświetlany jest jeden z dwóch zestawów przycisków o różnych funkcjach. Ładne, ale zbędne.
Za to Kia przewidziała, że kierowcy samochodów elektrycznych mogą spędzać sporo czasu przy ładowarkach i w związku z tym w obu przednich fotelach jest taki przycisk umożliwiający przejście w tryb leżanki. Zaraz go sobie znajdę. Gdzie on jest? O, tu.
W sumie to może się też przydać w sytuacji, kiedy postanowisz zamieszkać w samochodzie i korzystać z opcji Vehicle to Load, czyli zasilania urządzeń elektrycznych z akumulatora samochodu. Służy do tego specjalna przejściówka, trzeba tylko aktywować funkcję z poziomu menu komputera pokładowego.
A skoro już jesteśmy przy gniazdku, to bardzo fajnie, że ono się tak zamyka tu automatycznie i też automatycznie się otwiera. Ale zaślepka dolnej części tego gniazda C C S nie jest na zawiasie, tylko nadal na takim plastikowym czymś, żyłce. To, to będzie ładnie wyglądać, prawda?
Kia E V sześć dostępna jest w dwóch wersjach pojemności akumulatorów, w czterech wersjach mocy oraz z napędem na tylną oś lub na wszystkie koła. Podstawowa wersja ma akumulatory o pojemności pięćdziesięciu ośmiu kilowatogodzin. Do tego napęd na tylną oś, sto siedemdziesiąt koni mechanicznych i zasięg blisko czterysta kilometrów w cyklu mieszanym. Pozostałe wersje mają akumulatory o pojemności ponad siedemdziesięciu siedmiu kilowatogodzin. To jest najsłabsza z nich, zaledwie dwustudziestodziewięciokonna wersja z napędem na tył i zasięgiem w okolicach pięciuset kilometrów. Potem są jeszcze wersje z napędem na wszystkie koła o mocy trzystu dwudziestu pięciu i, uwaga, pięciuset osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych oraz zasięgu odpowiednio prawie pięćset i około czterystu kilometrów. Wersja pięciuset osiemdziesięciopięciokonna osiągami może konkurować z Porsche Taycanem Turbo. Testowy egzemplarz niekoniecznie, ale czas od zera do setki jest zgodny z tym, co obiecuje producent. Różnica między Eco a Sport jest pomijalna.
Ale niezależnie od wersji, Kia i Hyundai mogą ładować się z podobną do Porsche Taycana prędkością, przy założeniu, że dostępna jest odpowiednio szybka ładowarka. Miałem na E V sześć szeroko zakrojone plany testowe, ale pomny doświadczeń z polską infrastrukturą do ładowania zrezygnowałem z wyprawy, tym razem pod Strzelce Opolskie, gdzie jest ta druga po Niepruszewie odpowiednio szybka ładowarka, żeby przetestować możliwości Kii. Najprawdopodobniej nie dojechałbym z Warszawy na miejsce bez doładowania się po drodze, a potem chciałem jeszcze wpaść do Wrocławia i dopiero stamtąd wrócić do Warszawy. Nie uśmiechało mi się, więc około jedenastu dwunastu godzin w trasie.
W mieście E V sześć zużywała mniej więcej czternaście piętnaście kilowatogodzin na setkę, na autostradzie dwadzieścia cztery, na zwykłych drogach międzymiastowych siedemnaście osiemnaście jest osiągalne. Jeżdżąc po mieście spokojnie zrobisz pięćset kilometrów na jednym ładowaniu. W trasie szybka ładowarka co dwieście pięćdziesiąt trzysta kilometrów, żeby zostawić sobie bufor bezpieczeństwa.
W osiągnięciu dobrego wyniku w mieście pomaga rekuperacja. Tak jak w Ioniqu, tu również można wybrać poziom rekuperacji manetkami lub włączyć funkcję iPedal, czyli sterowanie jednym pedałem. Do tego jest jeszcze rekuperacja w oparciu o radar, czyli samochód dostosowuje rekuperację w zależności od sytuacji na drodze.
Testowy egzemplarz wyposażony jest w opcjonalną pompę ciepła. Kia podaje, że przy minus siedmiu stopniach Celsjusza na zewnątrz E V sześć z pompą ciepła uzyskuje osiemdziesiąt procent zasięgu, który uzyskałaby przy temperaturze dwadzieścia pięć stopni. Na zewnątrz znowu. Z mojego punktu widzenia po prostu trudno ustawić idealną temperaturę wewnątrz, bo mniej niż dwadzieścia i pół stopnia wewnątrz jest za zimno, a kiedy się włączy trochę cieplej, to wyłącza się klimatyzacja i robi się od razu za gorąco. Prowadzenie, podobnie jak większość elektryków, jest beznamiętne. Jasne, Kia E V sześć bardzo szybko rusza z miejsca, ale to tyle. Możesz to sobie okrasić jedynie jednym z kilku dźwięków o różnym natężeniu. Ja wolę jeździć w ciszy, którą psuje słabe wyciszenie. Wprawdzie czołowa szyba jest akustyczna i to jest standard, ale w Skodzie Enyaq można zamówić opcjonalnie dźwiękochłonne boczne szyby z przodu. W Kii tego brakuje, więc wyraźnie słyszysz każdy mijający cię samochód.
Kia E V sześć wyposażona jest też w liczne systemy wspomagające kierowcę. Z tych lepszych jest system ostrzegający o ruchu poprzecznym podczas cofania, który przyhamowuje samochód, ale na szczęście go nie zatrzymuje, jak miało to miejsce w Suzuki Swace. Tam system zatrzymywał samochód w połowie manewru. Wspomaganie utrzymania na pasie ruchu i adaptacyjny tempomat działają przeciętnie. Zbyt często pojawia się komunikat, żeby trzymać ręce na kierownicy, nawet kiedy trzymam ręce na kierownicy. Jest też system wspomagający zmianę pasa ruchu, który działa tak niewydolnie i wymaga tyle miejsca naokoło, że równie dobrze możesz z niego nie korzystać. Tych kilka razy, kiedy miałem możliwość doświadczyć działania dobrze zaimplementowanego systemu wspomagającego zmianę pasa ruchu w B M W i w Mercedesie, ustawiło poprzeczkę wysoko. I jeszcze wyświetlacz przezierny z poszerzoną rzeczywistością jest równie rozczarowujący jak to, co oferuje Volkswagen w modelach I D.
Plus za wykorzystanie kamer pod lusterkami do monitorowania martwego pola. To rozwiązanie zadebiutowało w Kia Sorento. Uważam, że coś takiego powinno być w każdym nowoczesnym samochodzie. Ubolewam tylko, że nie da się wymusić uruchomienia kamery na stałe, na przykład przy parkowaniu, żeby obserwować krawężnik. Ale tu na szczęście jest niezła kamera trzysta sześćdziesiąt.
Ceny Kia E V sześć zaczynają się od stu osiemdziesięciu tysięcy złotych za wersję podstawową z mniejszymi akumulatorami. Testowy egzemplarz to wersja Plus z akumulatorami o pojemności siedemdziesięciu siedmiu i czterech dziesiątych kilowatogodziny oraz napędem na tylną oś w cenie od dwustu piętnastu tysięcy czterystu złotych. Tu dodatkowo z pakietami komfort, widoczność i technologiczny, zestawem audio Meridian oraz pompą ciepła, no i jeszcze lakier, w sumie dwieście czterdzieści trzy tysiące czterysta złotych.
Po okresie zachwytu elektrykami, tym, że są, że mają coraz większy zasięg, że da się z nimi żyć na co dzień, przechodzę obecnie okres rozczarowania, nawet jeśli nie samymi samochodami, które w większości przypadków wyglądają podobnie i prowadzą się tak samo, to infrastrukturą, która nie nadąża za tym, co producenci samochodów chcą nam zaoferować. Kia E V sześć wygląda nietuzinkowo, ale podobnie jak Hyundai Ioniq pięć mogłaby być lepsza, co najmniej tak dobra, jak poprawnie nudna Skoda Enyaq. A jak Tobie podoba się Kia E V sześć? Napisz mi w komentarzu pod filmem.
Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą, link na ekranie. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.